Pracuję z ludźmi, działam z ludźmi w różnych przestrzeniach, na przykład na uczelni, w szkole podstawowej, w Fundacji Uwolniona Edukacja Rozkwitalnia. Wszędzie mam kontakt z ludźmi, którzy przychodzą tam, żeby zdobywać wiedzę i żeby nawiązywać relacje. Teoria poliwagalna pomaga mi tak jakby prawidłowo ustawić to wszystko, bo wiem, że żeby zdobyć wiedzę, trzeba nawiązać relacje. Żeby nawiązać relacje, trzeba się poczuć bezpiecznie. I właśnie o tym mówi teoria poliwagalna. Najpierw poczucie bezpieczeństwa, potem relacje, a potem dopiero zdobywanie wiedzy. I to jest ważne w zasadzie w tych wszystkich trzech miejscach, o których wspomniałam na początku. Zawsze ceniłam sobie zdobywanie wiedzy. Zdobywanie wiedzy na temat zachowań ludzi, na temat mojego zachowania, na temat tego, jak można poprawić relacje z innymi. Teoria poliwagalna pozwoliła mi wzbogacić tę wiedzę, wzbogacić o taki element fizjologiczny, w którym możemy analizować zarówno siebie, jak i drugiego człowieka, z którym mamy kontakt. Czy jest on w poczuciu bezpieczeństwa, jest gotowy do zaangażowania społecznego, a może aktywuje się u niego poczucie niebezpieczeństwa i jest w jakimś stanie walki albo chęci ucieczki, a może jest zamrożony ze względu na subiektywne odczuwanie zagrożenia. I ta teoria poliwagalna właśnie i świadomość tych trzech stanów pokazała, że tak naprawdę można udzielać rad albo samemu próbować skorzystać z jakiejś rady, a niekoniecznie móc, ze względu na stan fizjologiczny, w którym aktualnie znajduje się organizm. Czyli teoria poliwagalna pokazała, że jeżeli nie zadbamy o to, co najbardziej podstawowe, czyli o to, żeby być w poczuciu bezpieczeństwa, to może być tak, że nie będziemy w stanie skorzystać na przykład z dobrej rady, w jaki sposób lepiej się zachować, w jaki sposób lepiej zastosować różnego rodzaju reguły społeczne. I było to naprawdę odkrywcze w mojej pracy i w życiu. Moje ulubione narzędzie, które wykorzystuję dzięki teorii poliwagalnej, to jest w zasadzie moje ciało. I to jest cudowne narzędzie, bo każdy je ma, ciągle je ma przy sobie, natomiast nie zawsze zdajemy sobie sprawę z tego, w jaki sposób można go użyć do tego, żeby lepiej funkcjonować i żeby lepiej na przykład funkcjonowały osoby, z którymi się spotykamy.
Oczywiście ciało można traktować jako całość, natomiast są takie pewne elementy, które są moimi ulubionymi. To są stopy, które były absolutnym odkryciem dzięki między innymi teorii poliwagalnej. To co daje połączenie z ziemią? Poczucie, że ta ziemia podtrzymuje. Poczucie, że stopy dają jednak oparcie. I to jest coś, co mamy zawsze przy sobie i możemy wykorzystać. Natomiast drugi element to oddychanie. Też bardzo prosty element. Nie chodzi mi o to, żeby jakoś sztucznie oddychać, żeby wprowadzać jakiś inny system oddychania, tylko po prostu poczuć, jak w danym momencie oddycham i uszanować to. Uszanować jako coś, czego potrzebuje aktualnie mój układ oddechowy, mój układ nerwowy, całe moje ciało. Zaufać tej mądrości. I wiem, że te dwa elementy naprawdę mają ogromną moc.